Lub językiem wprost metafizycznym, jak w przesyconym duchem medytacji i chrześcijańskiej mistyki zespole Ojców Zmartwychwstańców w Krakowie, który Dariusz Kozłowski projektował wraz z Wacławem Stefańskim.
Zamysł Wyższego Seminarium Zgromadzenia Księży Zmartwychwstańców oparto o tradycyjne wyobrażenie o klasztorze. Bryły i części budowli w zdekomponowanym układzie śnią o murze klasztornym, o kaplicy, o refektarzu, bibliotece, wirydarzu. Przeżywają sen, że są klasztorem. Na tę wizję nałożono inną, ideę metaforycznej drogi ducha. Na drodze między miastem, cywilizacją, a naturą, pobliskim parkiem ze skałami jurajskimi znajduje się budowla. Droga czterech bram. Czwórca może symbolizować cztery pory roku, cztery etapy życia człowieka, może także etapy rozwoju wewnętrznego od wieloznaczności estetyki ku jasności etyki. A więc pierwsza brama, przejście w murze klasztornym ze źródłem umożliwiającym dalszą kontynuację podróży jedynie myślą. Następna brama młodości, dramatyczna rozpadlina w murze dziedzińca pragnień. Kolejna brama wiedzy, otwarcie w kierunku nieba skrzydeł budowli i wybór między cienistością kaplicy a biblioteką. W końcu brama wiary. Pion kolumny zmartwychwstania, poziom horyzontu skał na tle błękitu, krzyż, który istnieje jedynie w myśli. Brama, którą dostrzec mogą ci, którzy wiedzą. Przejście, które ujrzeć mogą ci, którzy wierzą. A jednak owa droga ducha nie jest nicią Ariadny w tym labiryncie. Pozostawia codziennym troskom zawiłości przestrzeni i semantyk, w tym prawdziwym miejscu schronienia mieszkańca i zastanowienia podróżnego.
Mój dom jest moim schronieniem, zdaje się mówić Villa Fortezza projektu Dariusza Kozłowskiego, o kształtach ni to pancernika, ni to średniowiecznego zamczyska oraz niezwykłych rozwiązaniach przestrzeni.